Mamy lot przesunięty o 35 minut. Chcieliśmy być jak najpóźniej na lotnisku, żeby nie musieć na nim czekać. No i co? Jeszcze godzina 20 do odlotu.
Je veux pas rentrer, je veux pas rentrer chez moi. Je veux pas rentrer chez moi.
Dolecieliśmy. Jesteśmy pierwszy raz sami razem za granicą. Tak to zawsze mieliśmy jakąś ekipę. Wiem, że nie śpisz.
Ale zaczynam
Ten wypad do Paryża to taki dosyć spontaniczny, ale dlaczego w ogóle tu jesteśmy, a co było katalizatorem do przyjechania tutaj, to dopiero potem powiem.
Je veux pas rentrer, je veux pas rentrer chez moi. Je veux pas rentrer chez moi seul. Je vais au concert.
No co, zainstalowaliśmy się w pokoju. Mieszkamy w dzielnicy Montmartre, tak to się pewnie nazywa. Przewodniki mówią, że jest to bardzo urokliwa i ładna dzielnica, więc spoko. Jest ciepło, ale znośnie. Tutaj moje stanowisko do pracy, do montowania. No właśnie to będzie wyzwanie tutaj, zmontować te vlogi, no bo jesteśmy w podróży, a montować trzeba. Takie było założenie. Nie mogę tego odpuścić.
Là-bas, y en a plein, c'est vraiment mignon. Ils sont si jolis, si excitants. J'adore leur profil, leurs
Jesteśmy przy ulicy, na której jest bardzo dużo kebabów, ale kebaba jeść nie będziemy. Jesteśmy w restauracji Bouillon, to jest taka no, sieciówka tutaj paryska. Podają takie typowe francuskie żarcie. Na 18 mamy rezerwację, czekamy w kolejce. O 18 nas tutaj chyba wpuszczą i będziemy sobie jeść.
Celui que je préfère, je le suis
Ta knajpa to jest w XXI wieku. Kelner przez aplikację w telefonie wysyła zamówienie od każdego stolika na kuchnię, a potem przez zeskanowanie kodu QR i wejście na stronę internetową płaci się zamówienie. Teoretycznie to powinno być wszystko szybsze, ale minęło już 50 minut, a my nadal nic nie zjedliśmy. Głodna?
Głodna. Nie no, zobacz, ile tu tego jest. Ja uważam, że dobra jest ta zupa. Jak już się dopchasz przez serowe odurzenie, to bulion jest dobry.
chez moi. Je veux pas rentrer chez
Wykazaliśmy się bardzo big brainami, że zrobiliśmy rezerwację, bo jak widać, no ogromna kolejka była przed tamtą knajpą. A teraz idziemy odebrać bilety do muzeum, do którego idziemy jutro, które było takim pierwszym bodźcem, punktem zapalnym, który sprawił, że Paryż w ogóle zaczął być brany poważniej pod uwagę. Ale ładne drzwi, dawaj tu.
Puisque je suis perdue, j'essaie de trouver un gentil garçon qui voudrait m'aider, me payer un verre, me faire tourner.
No co ja mogę powiedzieć? Piękny jest ten Paryż. Ciężko jest to tak nagraniami po prostu oddać i zdjęciami ten klimacik tych wąskich uliczek. Teraz idziemy pod tą najsłynniejszą wieżę.
Pas sans toi.
J'ai lavé mon mini.
Pierwszy raz jak widziałem wieżę Eiffla, to większe wrażenie na mnie nie zrobiła jej wysokość, tylko jak duża jest ta podstawa, bo jest naprawdę taka masywna, jak się tak koło niej jest bliżej, to naprawdę jest to potężne, nie? Bo tak sobie z daleka patrzysz, to myślisz, że po prostu wysoka wieża, a ta podstawa jest naprawdę taka...
Tout mouillé. Oh, je vais être toute seule dans mon lit douillet. Tu veux me faire croire qu'il y a mieux à faire. Ça va, laisse tomber, tu es vraiment trop bête. Maintenant, je suis trop fatiguée pour danser. C'est intelligent.
23:20. Powoli kończę montować vloga. Planowałem skończyć go montować o pierwszej, więc mam sporo więcej snu. Jutro mamy więcej do roboty. Mamy dwa muzea. Te pierwsze to jeszcze się dowiecie, o co chodzi, ale to jest związane z moją ciężką przypadłością, którą mam w głowie przez to, co mi się stało w dzieciństwie. I jutro będzie właśnie w tym pierwszym muzeum o tym. Kto do mnie pisze cały czas? Na razie. Subskrybujcie kanał, bo jest już nas 604 osoby. Nigdy nie było tyle ludzi. Nie wiem gdzie.
Je veux pas rentrer chez moi seule.